Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na czytaniu tygodniowym na okres od dwudziestego dziewiątego kwietnia do piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, zmienia nam się miesiąc w tym tygodniu, zmienia nam się również wibracja numerologiczna i dużo, dużo, dużo jeszcze innych rzeczy, słuchajcie, się zmieni. Moi drodzy, przypomnę, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, aby żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmować pod wpływem czytania ogólnego. Czy to jest czytanie dla Was, czy to jest czytanie dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać, moi drodzy, z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, odnajdujecie się w nich, to oczywiście wszystkie informacje znajdziecie na dole w opisie filmiku, jak się ze mną skontaktować, jak i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu oraz komunikator WhatsApp. Moi drodzy, na dole również linkuję pusty kurs Księżyca na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty czwarty, warto się zapoznać i polecam Wam, również linkuję na dole w opisie filmiku czytanie Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwudziesty czwarty. Moi drodzy, co to się będzie działo w tym tygodniu? No sporo się będzie działo w tym tygodniu. Przypomnę, że dla osób, które praktykują Wicca i rodzimowierstwo, mamy w tym momencie sabat z trzydziestego na pierwszego maja. Mamy, słuchajcie, sabat, tutaj taki wiosenny. No i oczywiście ci praktykujący Wicca wiedzą, o co chodzi. To tylko tak dla przypomnienia, ale nie o tym dzisiejszy film, nie o tym to czytanie. Drodzy moi, mnie zawsze bardzo interesuje, słuchajcie, pozycja Saturna właśnie w takich chwilach, w takich momentach, w takich punktach zwrotnych, w których znajduje się ludzkość, bo to właśnie też Saturn to wyznacza. I w tym tygodniu, słuchajcie, Saturn będzie w znaku ryb w szesnastym sobie stopniu. Moi drodzy, jest to moment naprawdę wyciszenia. Jest to moment taki, kiedy na jakieś, doznajemy takich twórczych przypływów, twórczego natchnienia, twórczej inspiracji, inspiracji z góry. Jest to moment, kiedy po prostu góra, tak zwana, jak ona dla każdego z Was jest nazwana indywidualnie, to, to, to wasza po prostu sprawa według waszego światopoglądu, ale po prostu ta szeroko rozumiana, słuchajcie, góra, która jest nad nami, będzie tutaj po prostu przesyłała nam jakieś wieści, jakieś informacje, będziemy się komunikowali i łączyli z tą górą właśnie za sprawą owego Saturna. Wielu z Was uświadomi sobie coś. Uświadomi sobie różne rzeczy, jakieś ukryte myśli, ukryte uczucia, ukryte, ukryte marzenia. Dla wielu z Was może tutaj nastąpić odblokowanie wszelkich blokad, jeśli chodzi o samorealizację, moi drodzy, samostanowienie, czy taką właśnie realizację swojej drogi przeznaczenia. Ale o co chodzi, moi drodzy? No nie, za kolorowo być nie może. Wenus, która wkracza do znaku Bliźniąt i w ogóle, słuchajcie, całe otoczenie, które, które tutaj po prostu odbiera różne fluidy, będzie na Was wpływało w sposób przeszkadzający, więc proszę uważać na wszelkiego rodzaju osoby, które twierdzą, że tam słyszą jakieś głosy, głosy w głowie i tak dalej, i tak dalej, bo one będą po prostu próbowały Was przebodźcować, będą próbowały wywołać w Was po prostu zbyt duże zmęczenie, żebyście, moi drodzy, nie słyszeli swojego własnego wewnętrznego głosu w tym bardzo ważnym, słuchajcie, tygodniu, w tym bardzo ważnym momencie przełomu, żebyście nie słyszeli, żebyście nie odnaleźli tego głosu, żebyście w ogóle jakieś usłyszeli swoje własne zmęczenie i nic więcej, a nie usłyszeli tego, tego, tego takiego przekazu, powołania, podłączenia do tak zwanej góry. Moi drodzy, właśnie wszystko sprowadza się do tego, żebyście byli zmęczeni, żebyście byli przemęczeni, żebyście byli tacy zrezygnowani wręcz. Więc proszę uważać na otoczenie, bo otoczenie właśnie takie może tutaj być wręcz dosłownie, słuchajcie, przeszkadzające, tak? To jest coś takiego, jakbyście byli biegaczami na stadionie, tak, biegniecie, a tutaj jakiś po prostu psychofan, normalnie szaleniec wbiega i łapie was za koszulkę, czegoś tam od was chce, chce sobie zrobić z wami zdjęcie, chce was chociaż tylko dotknąć, niezmiernie wam w tym momencie przeszkadzając, no i oczywiście również wywołując wszelkiego rodzaju takie tutaj napięcia i niebezpieczeństwo dla siebie samego i, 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 i dla was, bo łatwo wtedy jakieś tam, prawda, zderzenie, wypadek, przewrócenie się, uszkodzenie ciała. Więc właśnie, moi drodzy, coś takiego tutaj będzie w tym tygodniu miało miejsce. Przede wszystkim skupiajcie się na sobie, odcinajcie się od osób, które są e, toksyczne, trujące, szkodliwe, od wszelkich przekazów, słuchajcie, telewizyjnych, radiowych, tak, YouTube'owych, ktoś coś tam, to będzie źle, to, to, to słowo na W, wiecie jakie, tak, będzie źle, tu, tak, będą nas przeganiać, będą... Koniec, nie ma. To wszystko należy wyłączyć, wyciszyć, bo to jest właśnie, słuchajcie, nastawione na to, żeby was przebodźcować i żebyście wy nie odnaleźli połączenia z samym sobą i z górą, moi drodzy. To jest bardzo ważne, bo właśnie ten czas, ten okres, ten tydzień, moi drodzy, będzie sprzyjał temu, żeby się wszyscy odblokowali na różne rzeczy i przyjęli wreszcie taką twórczą inspirację w swoim życiu. I tyle, kochani moi. Wenus w Bliźniętach też będzie tutaj swoje dokładała, bo wiecie, Wenus w Bliźniętach to dużo, dużo się dzieje, dużo emocji, przebodźcowanie również, więc proszę na to mieć, moi drodzy, uwagę. Jeżeli ktoś was będzie was gdzieś tutaj odciągał albo dzwonił, gadał jakieś, o da, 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 tutaj wiesz, no ale może chodźmy, ale wiesz, ale, ale, ale zróbmy to, bo zobacz, bo będzie bardzo źle. Koniec, rozłączamy się, moi drodzy, i szukamy ciszy. Więc wszelkiego rodzaju takie brzęczące komary i muchy dookoła Was, moi drodzy, trzeba odciąć. I to jest właśnie clue tego, słuchajcie, tygodnia. Jeżeli ten tydzień w ten sposób spędzicie, skupiając się sami na sobie, skupiając się na wewnętrznym głosie, moi drodzy, głosie intuicji, a nie jakichś tam podszeptach niskich, no to wygracie. Kochani moi, a teraz Was wszystkich zapraszam już na karty. To tyle było wstępu. Myślę, że ten wstęp Wam się podoba tutaj właśnie na temat naszego kochanego Saturna w znaku ryb. Zobaczycie, jak się ten tydzień naprawdę będzie tutaj układał i zobaczycie, że faktycznie miałam rację, będą tutaj różni próbowali Wam przeszkadzać i zakłócać Wasz spokój. Zapraszam, kochani, na karty. A teraz Was, moje drogie raki, zapraszam na czytanie kart. Przypomnę, to jest odczyt na okres od dwudziestego dziewiątego kwietnia do piątego maja, dwudziesty dziewiąty kwiecień, piąty maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rezonujące ze mną raki. Poprosimy teraz karty dla Was. Moje drogie raki, na dole w opisie przypominam, że linkuję, karty wypadają, będzie bardzo mocna energia dla raków. Przypomnę, że na dole w opisie filmu link do czytania Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwudziestego czwartego. To takie specyficzne, specjalne czytanie. Zapoznajcie się z nim, kto się jeszcze nie zapoznał, albo przypomnijcie sobie. Również, moi drodzy, na dole w opisie linkuję Pusty Kurs Księżyca na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. Proszę pamiętać o tym zjawisku astronomicznym i astrologicznym. Poprosimy kartę dla rezonujących ze mną raków, rezonujące ze mną raki na okres dwudziestego dziewiątego kwietnia, piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie raki, macie kartę dwójki kielichów. No ciekawe. Współpracę, umowy, spotkania, być może relacje. Zobaczymy, co tu się dzieje z tą dwójką kielichów. E, poprosimy karty dla rezonujących ze mną raków, rezonujące ze mną raki, dwudziesty dziewiąty kwiecień, piąty maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. <clears throat> Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moi drodzy, a pod spodem talii mamy kartę fałszu. Moi drodzy, co to za fałsz w relacjach? Co to się tutaj dzieje? Fałszywe relacje od raków, fałszywe uuu, współpracę, słuchajcie, au revoir, au revoir, dziesiątka mieczy, zerwania, zakańczania różnych spraw, różnych tematów, ale moi drodzy, słuchajcie, arkan wielkiej sprawy ważne i przeznaczeniowe, pokażę Wam, żeby było lepiej widać, bliźnięta na ostrzeżeniu, więc tak, istotne, co macie w znaku bliźniąt. Pamiętajcie, że Wenus wkracza również do znaku bliźniąt w tym tygodniu, więc jakieś nieporozumienia, jakieś różne dziwne historie, dziwne tematy. Drodzy moi, <clears throat> również ważne, co macie w szóstym domu swojego horoskopu urodzeniowego, dobrze? No i gdzie macie tą Wenus, no bo skoro Wenus jest taka ważna, tutaj wkracza do bliźniąt, to tak, tak mi tutaj coś, słuchajcie, podpowiada, gdzie macie tę Wenus. Słuchajcie, kochani moi, tydzień naprawdę poważnych czystek, czystki relacyjne, co by nie powiedzieć, bez mała etniczne. Kochani moi, na pewno się tutaj odnajdą takie raki, które no, gdzieś wychodziły z czegoś, słuchajcie, wychodzicie z czegoś, wstajecie z martwych. Karta dziesiątki mieczy oraz karta smutku. Moi drodzy, to, że rak ma jakąś bardzo dużą wiedzę na temat ludzi, na temat może jakiejś osoby, tak, wiecie, że to jest taki na przykład tam, no nie wiem, na przykład yy, yy, narcyz albo coś takiego, wy wiecie, jaka jest ta osoba i wy myślicie, że w związku z tym, że wiecie, to wiedza wam nie uczyni żadnej krzywdy, to ta wiedza was ochroni i żadna krzywda wam nie grozi.
Moi drodzy, więc tutaj możecie się zetknąć właśnie z czymś takim. No, pamiętajcie, że taka toksyczna osoba jest toksyczna dwadzieścia cztery godziny na dobę, nawet w momentach, kiedy Wam się wydaje, że nie działa po prostu toksycznie. I moi drodzy, jesteście cały czas po prostu w jakimś zagrożeniu. No i tu, moi kochani, właśnie jakieś informacje. Może myśleliście, że tutaj no nic Wam nie grozi z powodu tej osoby, od tej osoby. Wszystko jest ok, wszystko jest w porządku, wszystko się dzieje dobrze, wszystko się dzieje prawidłowo. Nagle się, moi drodzy, może tutaj okazać, że z powodu, z powodu właśnie takiego, a nie innego charakteru tej osoby, no jednak doznajecie jakiejś nieprzyjemności, doznajecie tutaj jakiegoś zranienia. Słuchajcie, dla niektórych raków widzę moment takiego podsumowania wszystkiego. Podsumowanie, jeżeli chodzi o kwestie jakichś relacji, czy to rodzinnych, czy to zawodowych, czy to prywatnych. Kochani moi, bo dziesiątka mieczy mówi o tym, że naprawdę coś Was tutaj przygwoździło jakiś czas temu, niektóre z Was, i wstajecie po prostu z kolan, wracacie po prostu do życia. Jest tutaj uporządkowanie jakiejś wiedzy, uporządkowanie jakiejś informacji, drodzy moi. Troszeczkę właśnie konieczność odsunięcia się, bo widzę, że się tutaj troszeczkę odsuwacie, jakbyście byli takie życie obok życia, tak? Tutaj troszeczkę takie życie obok życia, czyli odsuwacie się od pewnego jakiegoś szumu, od pewnego jakiegoś nurtu, żeby zobaczyć więcej, żeby usłyszeć więcej, no i oczywiście dzięki temu również, moi drodzy, żeby z tych kolan powstać. No, zostaliście tutaj zranieni, oszukani, okradzeni i w ogóle, w ogóle, w ogóle, słuchajcie, bardzo dużo jakichś nieprzyjemnych historii się po prostu wydarzyło. Możecie się też spodziewać jakichś listów, maili, es em esów, czegokolwiek, co dotyczy jakichś spraw, słuchajcie, może prawnych, może jakichś, słuchajcie, tutaj urzędowych. Pamiętajcie, że tutaj widzę też jakąś odmowę. Jakaś odmowa może być też tutaj, słuchajcie, jakąś szansą dla Was. No i za chwileczkę się o tym, słuchajcie, przekonamy. Paź buław oraz karta sędziego, no to mamy tutaj, słuchajcie, szansę. Więc tak, możecie się spodziewać jakichś listów, jakichś wiadomości, tak jak powiedziałam, o charakterze urzędowym, o charakterze sądowym i one są, słuchajcie, tutaj po prostu dla Was jakąś szansą. Tak jak powiedziałam, być może jakaś odpowiedź negatywna jest dla Was szansą. Być może, słuchajcie, nawet jakieś dziwne właśnie historie ze strony tej osoby są dla Was niesamowitą szansą, bo czegoś tam unikniecie, tak? Unikniecie jakiejś przykrości, unikniecie, słuchajcie, jakichś zawirowań. Paź buław, słuchajcie, to jest też tutaj widzę porządkowanie różnych spraw na poziomie takim, słuchajcie, czysto materialnym, czysto takim życiowym. Pamiętajcie, drodzy moi, że Tutaj no jakieś wręcz nawet bym powiedziała takie infantylne próby, próby dawania o sobie znać. Ja tutaj widzę też jakieś właśnie porządkowanie osób, z którymi współpracujecie. Być może tu chodzi o jakichś, słuchajcie, specjalistów. Chodzi o to, że no nie wiem, być może ktoś się czegoś nie podejmie i to jest dla Was też jakaś szansa. Moi drodzy, może ktoś Wam o kimś powie, o jakiejś ważnej osobie. Ta osoba może być, słuchajcie, takim specjalistą, wąskim specjalistą w swojej własnej dziedzinie, w dziedzinie, której tutaj jakiejś pomocy po prostu bardzo profesjonalnej potrzebujecie, tak? Bo pamiętajcie, w tym tygodniu kończymy z wszelkiego rodzaju półśrodkami, półsprawami, półrelacjami, półzwiązkami, jakimiś półumowami, półwspółpracami, półprofesjonalistami, moi drodzy. To jest właśnie taki czas, to jest właśnie taki tydzień. Nadchodzą jakieś wiadomości, nadchodzą jakieś informacje. Kochani moi, pamiętajcie, że kto ma wiedzę, kto ma informacje, ten jest jakimś wygranym, ten może poczynić jakiś krok do przodu. Być może też dojdą do Was w tym tygodniu jakieś informacje, moi drodzy, którzy, które pozwolą Wam zrobić krok do przodu z czymś. Być przed konkurencją, być przed kimś, być przed innymi osobami, więc być może Wy pierwsi na przykład coś zamkniecie, zakończycie jakąś współpracę, czy zerwiecie jakieś, jakieś, jakieś relacje, nie chcąc, moi drodzy, być uprzedzonym, wyprzedzonym, tak, czyli Wy tutaj coś zrobicie i będzie wasze, będzie wasze na wierzchu. Pamiętajcie również, moi drodzy, że tutaj przy tej karcie i przy tym w ogóle układzie tych dwóch kart, ja tutaj też widzę takie negatywne myśli wysyłane w waszym kierunku, a więc, moi drodzy, proszę pamiętać, że możecie w tym tygodniu być bardzo mocno bodźcowani. Mogą wam tutaj osoby bardzo źle życzyć jakieś. To może właśnie powodować, że będziecie się um, izolowali, że będziecie po prostu e, jakoś się dołowali, moi drodzy, tak? Będziecie właśnie wychodzili z takiego rytmu życia, odsuwali się od ludzi niepotrzebnie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proszę na to uważać, proszę uważać na wszelkiego rodzaju negatywne podszepty i właśnie takie osoby, które wam źle życzą, moi drodzy, bo tu jest wręcz takie naprawdę złe życzenie wam, jakby ktoś bez mała chciał wam nóż, wiecie, tak, no, nie będę mówić gdzie i jak, bo, no bo, no bo słuchajcie, algorytmy YouTube narzucają tutaj na mnie pewne wymogi. Jakie są tutaj ostrzeżenia, moi drodzy? Kochankowie oraz karta wroga. Posłuchajcie, przede wszystkim proszę unikać w tym tygodniu jakichś bardzo dziwnych osób i to właśnie, to, to, to jest wasz wróg, to może być osoba, która wam właśnie bardzo źle życzy, może wam wręcz złorzeczyć. Słuchajcie, to jest jakaś osoba, która ma jakieś problemy sama ze sobą, problemy jakieś emocjonalne, słuchajcie. To jest osoba, która ma jakiś jakieś takie wąty co do własnej, słuchajcie, wyjątkowości. Tak, jakoś takie, jakieś, jakieś takie naprawdę dziwne stany emocjonalne, bardzo dziwnie się zachowuje. Ta osoba może właśnie tutaj się do, u Was objawić, może, słuchajcie, pozwolić sobie na jakiś w Waszym kierunku odzew, może coś wysłać, może coś napisać, to też, słuchajcie, w jakiś sposób Wam tutaj pozwoli poukładać wtedy kropki nad i. Ta osoba w jakiś sposób się po prostu tutaj zdemaskuje. Uważajcie na jakieś osoby, które udają przyjaźń, które udają miłość. Uważajcie właśnie na osoby, które mają takie poplątanie z pomieszaniem, które właśnie mylą przyjaźń z miłością, miłość z namiętnością i namiętność z przyjaźnią i w ogóle wszystko. Jeden wielki po prostu miszmasz. Moi drodzy, wasz też wewnętrzny taki szum, taka jakaś dziwna, dziwna w was taka mm, y, y, autostrada, tak, płynących myśli i emocji, kilka tych autostrad takich poplątanych. Słuchajcie, to może powodować, że będziecie po prostu wrogami samych siebie. Nie będziecie wiedzieli, jakie macie podjąć decyzje, albo podjęcie, podejmiecie po prostu decyzje negatywne. Ja tu po prostu widzę, słuchajcie, powiem Wam wprost, wpływ bardzo negatywnego, no bardzo negatywny wpływ jakiegoś środowiska na Was. Ktoś będzie bardzo, bardzo po prostu chciał, żebyście się z czymś pomylili, żeby Wam coś po prostu nie wyszło, żeby Wam się powinęła noga. Będzie wręcz po prostu, słuchajcie, siedział i mantrował, tak? Jacy to tam wy jesteście tacy i tacy, co ma Wam się tam po prostu przydarzyć, co ma Wam się zdarzyć. Jest to, słuchajcie, na pewno osoba z Waszego otoczenia, jest to osoba, która która, wiecie, no, blisko gdzieś Was tutaj była, taka emocjonalnie z Wami w jakiś sposób związana. Osoba, która może się nie pogodzić z jakąś zmianą, moi drodzy, właśnie, tak? Osoba, która nie może się pogodzić z jakąś zmianą, emocjonalną zmianą tutaj. Wy wywołujecie jakąś zmianę, wy żeście wywołali jakąś zmianę i ta osoba po prostu z czymś się tutaj nie może pogodzić. Oczywiście też, moi drodzy, przestrzegam Was w tym tygodniu przed jakimiś umowami, czy podpisywaniem jakichś umów, czy tu wychodzą skutki jakichś umów, które były podpisane, niepodpisane, moi drodzy. I, i, i czy to są słowne, czy to są właśnie pisemne. Na pewno tutaj proszę żadnych umów niepotrzebnie nie podpisywać pochopnie, nie wyciągać, słuchajcie, długopisu i tego nie czynić w tym tygodniu. No cóż, słuchajcie, fałsz. Fałsz w relacjach, fałsz w jakichś układach zawodowych, osobistych, rodzinnych. Wychodzi to wszystko tutaj, słuchajcie, na światło dzienne. Będzie się po prostu działo, będzie się działo. I moi drodzy, proszę się nie dać jakoś tak zakręcić, proszę się nie dać tak zbałamucić, tak? Jeżeli ktoś będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo mówił, będzie was tutaj chciał zarzucić gradem jakichś słów, to słuchajcie od razu. Lampka kontrolna, bo tu się coś dzieje, ktoś chce, żebym ja nie wiem, popełnił jakiś błąd, popełniła jakiś błąd, źle coś zrobiła, źle wybrała. Życzę Wam wszystkiego dobrego, moje drogie raki. No i cóż, uważajcie po prostu na siebie i pamiętajcie o czymś takim, co się nazywa ochrona energetyczna. Do zobaczenia na moich kartach w przyszłym tygodniu.